Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Czas na szkła. Szkła do ochrony OnePlusa siedem Pro. Zacznijmy od pierwszego. Szkiełko Full Glue od mocolo. Dzięki Pancernik E U za jego podesłanie. Cóż, zobaczmy, zobaczmy co jest w środku, jak ono wygląda. Ja już pozwoliłem sobie rozpakować, co mamy wewnątrz. Wewnątrz w zestawie mamy raklę, gdyż jest to szkło Full Glue, które musimy po prostu docisnąć. Samo szkiełko wygląda całkiem, całkiem, chociaż jak już zauważyłem, no jest ono full glue, jest delikatnie tutaj wycięte w miejscu, gdzie mamy mm, górny głośnik i ma dookoła czarną ramkę. I pierwsze co, co mi się rzuca w oczach, w oczy, to niestety to, że szkiełko będzie troszeczkę zabierać ekranu. Jakkolwiek je umieścimy na naszym smartfonie, niestety toćkę go zabierze, więc to musicie brać pod uwagę przy tym szkle. Oczywiście jest zestaw montażowy, który sobie otworzymy, zobaczmy co w środku. Myślę, że będzie klasycznie, jak to zwykle w mocolo, czyli mamy dust stickery, mamy coś na mokro, mamy coś na sucho i praktycznie tyle. Z racji tego, że każdy z Was ma oryginalne etui, zauważyłem, że z racji tego tutaj wycięcia fajnie sobie po prostu je dopasować w taki sposób, że no niestety tu będzie troszeczkę pustego miejsca, u góry będzie go o wiele mniej, a to dlatego, że jeżeli sobie zrobicie to troszeczkę inaczej, no to tutaj od góry będziecie widzieli ekran niepotrzebnie, więc trzeba niestety je, używając oryginalnego, myślę, że etui jak najbardziej do góry zamontować. Więc nie zawsze oczywiście używamy etui do montażu, ale w tym wypadku będzie to hmm, dosyć wygodne. No więc klasycznie, co musimy zrobić, żeby zamontować to szkiełko, to na, na bok oczywiście otwieramy set do czyszczenia i oczyszczamy powierzchnię ekranu. Mi się troszeczkę ona spaprochowało, więc może najpierw paproszki od razu zetrę i przechodzimy do standardowego czyszczenia. Czyli najpierw bierzemy pad na mokro, czyścimy całą powierzchnię naszego ekranu. Jak tym razem z padami w przypadku mocolo, czy dość mokre, czy tak sobie? Zaraz sobie to zobaczymy. No jest taki dosyć mały, złożony, ale to trzeba go rozłożyć, myślę, będzie łatwiej. Trochę nasączony, czasami już miałem bardziej mokre. Możecie oczywiście wyjąć ten telefon z etui, jest to w miarę wskazane, ale jeżeli chcecie sobie ładnie dopasować szkiełko, no jeżeli na przykład nie macie żadnych akcesoryjnych case'ów i tym podobnych rzeczy, no to myślę, że warto skorzystać z tego patentu, który ja już nieraz stosowałem, czyli po prostu fondę etui oczyszczamy i montujemy. Więc dobra, mamy oczyszczone na mokro. Następna kolej, bierzemy ściereczkę na sucho, oczyszczamy powierzchnię ekranu. Najlepiej jednym ruchem, ważne, żeby dotykać tylko jedną część tej ściereczki, gdyż na niej, na drugiej pozostaną wasze odciski palców, może nie, ale bardziej tłuszcz z waszych palców, więc to może w jakiś tam negatywny sposób wpływać. Więc ty już to zrobimy. Mamy w miarę oczyszczoną na sucho powierzchnię ekranu. Przechodzimy do kolejnego etapu, czyli bierzemy dust stickery, tak to sobie można nazwać, czyli po prostu kawałki taśmy i przechodzimy front ekranu po to, żeby go oczyścić i nie było na nim żadnych paproszków. Oczywiście możecie wyłączyć telefon, jest to też, też wskazane, ale ja tego nie robię, dlatego że często wolę sobie odpalić ekran i po prostu zobaczyć, w jaki sposób nam się szkło ułożyło, czy zabiera coś ekranu, nie zabiera. To jest akurat taki mój bonus, większość tego nie robi, ale jak dla mnie jest to bardzo wygodne. Oczywiście niestety cały czas nam się chce kamera przez to uruchamiać i w pewien sposób rozblokować telefon, gdyż podwójne akurat tapnięcie w przypadku OnePlusa powoduje rozblokowanie, czyli w moim przypadku wyjazd kamery i chęć rozblokowania smartfona. Wezmę sobie jeszcze jeden czysty dust stickerek i przejedziemy sobie powierzchnię ekranu. Patrzę dokładnie, gdzie coś jeszcze jest, bo troszeczkę tych paproszków mi się nazbierało. Trzeba dodać też, że oryginalna folia zbyt długo nie wytrzymała, moja już się poniszczyła. Jest może odporna na jakieś drobne ryski, ale na jakieś coś ostrzejszego, no niestety nie, jak ta folia pada bardzo szybko. Dobra, mam wrażenie, że jest w miarę ok. Jeszcze sobie popatrzmy pod kątami. Jest dobrze. No to co? Montujemy szkło. Co musimy zrobić, żeby je zamontować? Oczywiście musimy zdjąć warstwę zabezpieczającą od spodu. Nie róbcie tego nad telefonem, żeby Wam ewentualnie jakieś dodatkowe gdzieś paprochy nie powpadały, co ja właśnie teraz widzę. No niestety, jak się nagrywa, to nie ma takiego idealnego komfortu, jak sobie to robicie nie przy kamerze, więc jeszcze ewentualnie doczyścić, gdyby coś gdzieś nam było. Tu jeszcze mamy troszkę małe te pady, mogłyby być większe odnośnie kurzu. Byłoby wygodniej. No i jak już to mamy, przechodzimy. Możemy sobie teraz rozblokować właśnie ekran. Niech OnePlus złapie moją mordkę. Dobra. I dopasowujemy szkło do powierzchni ekranu. Szkło w miarę powinno równo się ułożyć. Zaraz sobie zobaczymy, jak to wygląda. Tu troszeczkę może krzywo, więc może sobie przesuńmy. No i teraz używając Eraklim powinniśmy przejechać Dociskając całe szkło. Gdy to już się stanie, możecie sobie wyjąć telefon z etui. No i niestety trzeba podociskać bardziej. Taki jest urok tego typu szkieł, że czy traficie z krzywizną, to już jest jeszcze inna inszość i czy Wam się to ładnie wyjdzie, ale chodzi o to, żeby powypychać wszelkie bąble powietrza, które mogą gdzieś się zdarzyć. A zdarzają się, jak widzicie, dość często, więc za chwilę wracam. Trzeba to wszystko podociskać i zobaczymy, jak to wszystko wygląda. No i jestem, szkiełko założone, ale niestety produkt słaby. Po pierwsze, nie trzyma nam się praktycznie po rogach. Próbuję jakkolwiek je podociskać, ale ono cały czas odchodzi, co widzicie. Druga sprawa, docisnąłem sobie, przejeżdżając w taki oto sposób po szkiełku w celu dociśnięcia, szkło już pękło, więc no nie. Tak produkt do ochrony <laughs> ekranu raczej nie powinien działać. A praktycznie założyłem go w miarę równo. Już jest pęknięty, już jest uszkodzony, nie chce się trzymać, więc szczerze mówiąc nie, nie. Jak dla mnie tego typu szkło odpada kategorycznie, więc no co ja mogę Wam dodać? Ja bym raczej tego produktu Wam nie polecił, jak już na przy montażu potrafi pęknąć, no to jakiekolwiek uderzenie głębsze na pewno spowoduje jego uszkodzenie. Druga sprawa, no nie, no nie chce się to trzymać. Może jakieś podgrzanie na ciepło, suszarką coś by pomogło, ale no, no nie o to chodzi, żeby zakładać szkło i się za przeproszeniem pałować z tym, żeby to się trzymało. Jak nakładamy, ma się trzymać. Nie trzyma się, no to niestety nie jest to warte polecenia. Nawet dalej już nie będę sprawdzał, pewnie za chwilę je zrzucę i założę coś innego. Więc e, mocolo, full glue, nie, nie dziękuję. Tyle, tyle w temacie. No więc jeżeli coś na dzień dobry nie chce się zamontować i od razu się rozwala, to ja czegoś takiego nie chcę. Zresztą już parę razy podchodziłem do tych szkieł full glue. Zawsze jest z nimi problem, dlatego no cóż, lepsza opcja szkła klejone U V po całości, a nie te full glue, gdyż no one tylko i wyłącznie robią nam problemy. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!